Co?
Pierwsza, bardzo proszę, krótkie pytanie.
A to, to pan jest pierwszy, a pan jest pierwsiejszy, bo pan pierwszy machał.
Drodzy Państwo,
Tak, ja jestem przeciwnikiem równouprawnienia kobiety bez kolejki.
więc drodzy Państwo, raz jeszcze Grzegorz Braun, kandydat na prezydenta Polski w Gorzowie Wielkopolskim.
Zbierzmy kilka pytań. Kilka pytań zbierzmy, dobrze? Może tak trzy na przykład i ja postaram się odpowiedzieć.
Dobrze, to, zbie- to zbieramy krótkie, trzy konkretne pytania.
Panie pośle, witam. Chciałabym widzieć nie tylko pana posła z gaśnicą, ale również na koparce, żeby pan poseł zepchnął kamień pruskiego pokoju z mojego miasta Barlinka do pobliskiego jeziora. I chciałam zapytać, kiedy to może nastąpić ewentualnie? To pierwsze pytanie. Drugie pytanie, jeśli nie będzie nadużyciem. <clears throat> Czy jest możliwe, żeby pan poseł przedstawił ten problem w Parlamencie Europejskim, ponieważ jest to tak bezczelna, kłamliwa indoktrynacja, gdzie rasizm, faktyczny rasizm okresu bismarckowskiego przedstawiany jest jako pokój i edukowana w tym duchu jest nasza Polska, ale nie tylko, bo europejska młodzież w ramach programu europejskiego Erasmus.
Tak, bardzo dziękuję, kłaniam się pani. Zaraz, zaraz odpowiem, kłaniam się.
Gdzie jeszcze było pytanie? Bo jeszcze przyjmiemy dwa pytania.
Tam pan macha, pan po prawej, pan po prawej, tak.
Krótko. Nie, nie, nie. Nie? Nie, nie, nie oddajemy mikrofonu.
Nie oddawać mikrofonu, nie oddawać, bo będzie referat.
To tak, panie Grzegorzu, na samym początku wspomniał pan o prezydencie Dudzie, dlatego chciałem zapytać i potem pan potwierdził, że jako prezydent chce pan być prawdziwym zwierzchnikiem sił zbrojnych. Czy w momencie, kiedy z rozkazu już ówczesnego ministra spraw wewnętrznych jednostki milicji zajęły szturmem Telewizję Polską, prezydent Duda mógł, czy miał takie narzędzia, żeby powołać wojsko do tego, żeby broniło gmachu telewizji przed napaścią policjantów? I czy pan jako prezydent użyłby właśnie sił wojskowych, żeby takiej telewizji, która w sposób no, nielegalny została zawłaszczona? To jest, to jest raz. Druga sprawa, wspomniał pan o y, stronie zachodniej i wschodniej. Strona zachodnia A F D, czy jest pan zdania, że Niemcy jako państwo jeszcze się nie rozliczyli z Polską za reparacje wojenne? I czy nie obawia się pan też, że ze wschodu, jak pan chce na przykład y, podpisywać te kontrakty, nie groziłoby nam, że tam ktoś, jakiś oszołom dojdzie do władzy i znowu będzie zakręcał kurki, bo to nie jest wcale takie y, niegwarantowane. I, i taka, no.
Nie, nie, dziękuję, dziękuję, przepraszam. Ja naprawdę nie mam czasu, przepraszam.
Dajmy szansę innym, dajmy szansę.
Dajmy szansę innym.
Dziękujemy i ostatnie pytanie. Pójdę tu do tyłu, żeby było trochę sprawiedliwiej.
Ostatnie pytanie. Do tyłu.
Bardzo proszę pan.
Dziękuję bardzo.
Ja też chciałbym dopytać o tą stronę niemiecką, tak jak wspomniał przedmówca o A F D. Jeżeli oni dojdą do władzy i tak będą tacy naprawdę szczerzy, czy nie upomną się na przykład o te nasze zachodnie ziemie tu akurat, gdzie teraz akurat się znajdujemy?
Tak, tak, no.
Dziękujemy bardzo za pytanie.
To jest w gruncie rzeczy bardzo, bardzo duża między państwem wspólnota zainteresowań i to są też moje zainteresowania, bo, bo Polska jest tutaj na mapie i, i, mm, i tej mapy nie zmienimy i nie chcemy zmieniać. Nie chcemy tej mapy e, zmieniać. No ja powiem tak, Niemcy, szanowni państwo, muszą najpierw rozwiązać problem kalifatów nadreńskich, Zjednoczonych Emiratów, gdzie tam je mają głównie, panie doktorze? Gdzie tam mają?
Wszędzie, <laughs> wszędzie.
Wszędzie. Wszędzie. No chciałem, chciałem tutaj wytypować jakiś region. No może Hamburg, tak.
Hamburg, Bremen, Bremen, Abu Chaka, Bremen, Abu Chaka, Miri, Bremen, Bremen.
Hamburg. Tak. No więc, szanowni państwo, napytali sobie problemów i patrzą na nas z zazdrością. Patrzą na nas z zazdrością, patrzą na tę salę z zazdrością. To jest coś, to, że państwo tutaj się zebraliście w takiej liczbie, no to jest coś, czego Eurokołchoz nie lajkuje, tak? To się nikomu nie podoba, że jeszcze jesteśmy w takiej zwartej grupie, a nie szarej masie, że jesteśmy Polakami u siebie na swoim. I ciągle jeszcze właśnie będziecie państwo wracać do domu, nie przeżywając niepokoju, czy dojedziecie, dojdziecie żywi, zdrowi do domu, tak? I jak wiosna rozkwitnie, to nie będziecie się jeszcze w tym roku zastanawiać nad tym, czy można pójść do parku na, na wieczorną przechadzkę z, z drogą swemu sercu osobą. Nie będziecie się o to martwili, a tam się martwią. I tam mają zakazane dzielnice, mają, mają ulice, na których już nie są u siebie. No i, i ta partia, która w tej chwili już osiągnęła ogromny sukces, a jej sukcesem jest to, że mainstreamowe partie mówią jej językiem o problemach między innymi dezintegracji wewnętrznej państwa. Ta partia ma takie wyzwania przed sobą. Ja oczywiście od lat, od lat powtarzam taką diagnozę, że, że nawet Niemcy wewnętrznie zdezintegrowane, mają swój twardy rdzeń państwowy i mają swój etos państwowy, służby państwowej i im bardziej tam postępuje dezintegracja wewnętrzna, no to jakiś tam trzeci sekretarz z konsulatu niemieckiego we Wrocławiu, w którym, jak już przed laty gdzieś się doczytałem, pracuje kilkaset osób. Kilkaset osób pracuje w tym konsulacie. No to oni tam chyba dobrze wiedzą, jaka jest niemiecka racja stanu i, i myślę, że mogą mieć dla nas Polaków niemiłe i niezdrowe tęsknoty. No i po prostu trzeba mocno stać na własnych nogach. Trzeba stać na własnych nogach. Tu nie ma żadnej recepty. Nie ma żadnej, szanowni państwo, polisy ubezpieczeniowej, tak? Że ja teraz po, po tej y, starej znajomości z kolegami, ja im powiem, no to podpiszcie y, tutaj, że, y, że już, y, że już nigdy więcej nie będziecie promować powrotu ziem, ziem Śląska i Pomorza i Wielkopolski Zachodniej do pruskiej macierzy, tak? No, nic by z tego nie wynikało, gdybym nawet uzyskał kilka podpisów krwią z serdecznego palca. To wszystko będzie zależało od tego, jak państwo polskie będzie stało na własnych nogach. A będzie stało na własnych nogach, jeżeli Polacy będą robić dobre interesy. Jeśli jeden kupi, drugi sprzeda. Jeżeli Polacy nie będą rabowani przez własne państwo. Ja tutaj obserwuję wiecznie ten sam syndrom polskiego patrioty, że we wszystkich realnych utrapieniach i nieszczęściach, które znamy z naszej historii, szukamy rozwiązań współczesnych problemów, obecnych problemów, wyrażając rozmaite oczekiwania i wysuwając polityczne roszczenia do naszego otoczenia politycznego, a nieproporcjonalnie mało interesujemy się tym, jak rząd warszawski realizuje politykę, której nie powstydziłaby się władza okupacyjna. Zanim, szanowni państwo, się wygrzebią Niemcy w Berlinie ze swoich problemów, zanim Moskale u siebie odbudują się po tej katastrofie, której i oni doznali w ostatnich dekadach, my korzystajmy z okna możliwości, odbudowujmy państwo polskie. Odbudowujmy państwo polskie, którego nie będzie z dotacji. Tak jak nie będzie bezpieczeństwa narodowego z serdecznej, sojuszniczej przyjaźni z Amerykanami, nie będzie. Nie będzie. Oni pierwsi nas popchną pod ciężarówkę z gruzem, Anglosasi, Londyn, Waszyngton, z Jerozolimą i Tel Awiwem. Pierwsi to zrobią. Trzeba samemu stać na nogach. Kto oddał polskie bezpieczeństwo, oddał w depozyt Amerykanom, ten ma deficyty intelektualne lub moralne, albo niedostatek wiedzy, albo niedostatek patriotyzmu. Do jednostki polskiej, naszej pięści pancernej osiemnastej Dywizji z siedzibą sztabu w Siedlcach, wmontowano do tego sztabu amerykańską jednostkę wsparcia logistycznego. Czy są wśród nas żołnierze, którzy z dostateczną siłą są w stanie odczuć horror tej sytuacji? To znaczy, że polskim żołnierzem ma dowodzić oficer, który nie składał przysięgi na wierność Rzeczypospolitej. Ja zbyt pozytywnie przeżyłem wyprowadzenie z Polski ostatnich eszelonów północnej grupy wojsk Armii Czerwonej, co się stało, przypomnę, zaledwie przed trzydziestu laty, tak, w dziewięćdziesiątym trzecim roku. Zbyt pozytywnie to przeżyłem, traktowałem to jako cud, żeby się cieszyć, kiedy inne obce wojska zaczęto sprowadzać do Polski i zaczęto jako wzorzec patriotyzmu prezentować podporządkowanie polskiego żołnierza innym stolicom. To, to nie jest patriotyzm, to jest abdykacja z suwerenności.
Nie, nie.
Z tą telewizją, z tą telewizją, z tą telewizją.
Nie, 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 nie. Stop, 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 stop. Nie.
Szanowni Państwo, no prezydent ma możliwości, ma prerogatywy. Prezydent Duda mógłby sam przeprowadzić wznowienie ekshumacji w Jedwabnem, bo jest naczelnym zwierzchnikiem sił zbrojnych, a wojsko dysponuje pełną aparaturą, logistyką, kadrami, które umożliwiłyby takie badanie. Czy ta sprawa nie należy do sfery bezpieczeństwa państwa? Moim zdaniem należy, skoro jest używana jako pałka na Polaków w polityce globalnej już trzecią dekadę. To należy do sfery bezpieczeństwa narodowego.
A jednak prezydent palcem nie kiwnął. No to dlaczego miał kiwnąć w sprawie obrony tej telewizji? Ja, proszę pana, tej telewizji akurat to specjalnie nie uważam, że warto bronić. Tu pani mi rekomendowała koparkę, ja bym jej użył z buldożerem jakimś dużym, żeby zaorać Woronicza. Zaorać, proszę pana, dlatego że...
Najpierw Barlinek, panie pośle.
Dla, zaraz wrócę do Barlina. Dlatego, że... Dlatego, że bardzo ważną sprawą również do podjęcia przez prezydenta jest swoboda debaty publicznej, wolność słowa, której w Polsce nie ma. Do Polski, z której zniknęła instytucjonalna cenzura sowiecka, komunistyczna, ona była za moich młodych lat, ale przynajmniej było wiadomo, gdzie jest, gdzie się mieści. A tymczasem do Polski wprowadzono cenzurę Wielkiego Brata, która jest zdywersyfikowana, scyfryzowana, centra dowodzenia są w obcych krajach, nie dodzwonisz się. Dawniej było wiadomo, że to jest przy ulicy Mysiej w Warszawie i tam w kilkunastu delegaturach w różnych miastach wojewódzkich. Teraz nie wiadomo. Ja się dziś dowiaduję, że wyszukiwarka Google informuje redaktora mediów, konkretnie Najwyższy Czas w Warszawie, portal niezależny Prawdziwie, informuje w takich codziennych raportach, że teksty, w których pojawia się moje nazwisko, nie będą opatrywane reklamami. No to jest cenzura jeszcze o parę poziomów bardziej perfidna. To ma skłonić wydawców do tego, żeby zastanowili się trzy razy, zanim opublikują jakiś tekst dotyczący na przykład tego spotkania, dlatego że to się nie zmonetyzuje, <laughs> dlatego że to się nie będzie amortyzowało. Więc tu jest wielki brat, tu jest cenzura, do tego trzeba polskiej władzy i polskiego prezydenta, żeby się nie wahał pójść na wojnę z Googlem, z YouTube'em, z Facebookiem i Twitterem pana Muska też. E, proszę pana, proszę pana, trzeba być asertywnym we wszystkich relacjach i na wszystkich kierunkach. I, e, i w związku z tym trzeba siadać do stołu negocjacji i zaczynać z wysokiego C. Zaczynać z wysokiego C. Czemu nie? Czemu nie?
Panie pośle, koparka naprawdę.
Pani mnie pyta o, o ten kamień Bismarcka w Barlinku.
Koparka.
No i nie powinienem tego tutaj mówić e, za głośno, więc powiem państwu w sekrecie, e, że rozważałem ten problemat. Ile może ważyć ten kamień i, e, i czy dźwignięcie go byłoby bardzo trudne. Rozważałem, Rozważałem, ale na dziś jeszcze nie mam konkluzji. Tak? Prowadzimy pracę studyjną. Pracę studyjną.
Trzech silnych chłopów, panie pośle. Chcę państwu jeszcze powiedzieć, sześciu posłów, sześciu posłów, pan prezes
Nie, nie, kochana, kochana.
Przepraszam, przepraszam, nie, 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 nie.
Nawrocki, pan prezes I P N, pan Nawrocki, zawiadamiałam.
Szanowna pani, szanowna pani, przepraszam bardzo. Nie, nie, proszę siadać, proszę naprawdę. Nie może być jeden kierownik wycieczki i tym jestem ja. Proszę siadać, przepraszam.
Drodzy Państwo, sprawy lokalne do działaczy lokalnych. Myślę, że możemy
Tak, nie możemy teraz,
Chciałam powiedzieć,
dalej w tych sprawach działać,
jest mnóstwo, nie, przepraszam.
że tylko
bo drodzy Państwo,
Ale
pan poseł Braun
my o godzinie
proszę, dobrze, ja wiem, ale proszę,
zareagował.
dziewiętnastej mamy kolejne
Koniec.
dobrze, dziękuję.
spotkanie w Świebodzinie.
Może pan to powtórzyć głośno?
Tak, uwaga, powtórzę.
Wiemy, że pytań jest wiele, ale drodzy Państwo, niestety będziemy musieli...
Poprośmy o jeszcze trzy pytania.
Nie, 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 jedno pytanie, nie, nie, mam jedno pytanie, nie, sorry.
Jedno, ja przepraszam, przepraszam, jeśli mogę, jeśli mogę.
Proszę, dajcie. Tak.
E, tutaj już idę, bo jest... Słuchajcie, kochani, ja, ja wezmę, umiem obsługiwać się mikrofonem.
Dobra, weź, daj, daj.
Daj. Zresztą tutaj ludzie zgromadzeni na tej sali wiedzą, że potrafię obsługiwać się z mikrofonem, także... Słuchajcie, kochani, jest jedno bardzo ważne, istotne pytanie tutaj dla naszej ziemi, dla Gorzowa, dla naszej ziemi lubuskiej ogólnie. Proszę pana.
Dziękuję ślicznie, przepraszam na emocje. Panie pośle, nie... Aż jestem w szoku, że tutaj zapanował taki spokój w momencie, kiedy została poruszona kwestia związana z tym, że za niespełna dziesięć dni mamy mieć lawinę inżynierów z zachodu, o naszych przyjaciół. Co my, jako nasza społeczność lokalna, możemy zrobić, aby obronić nasze domy i nasze rodziny? Dziękuję.
Jeszcze, jeszcze dwa pytania. Panie kolego, halo, tam jeszcze pytanie.
Marek, Marek, jeszcze jedno pytanie. Ale krótko.
Krótko.
Zapraszamy do Świebodzina.
Proszę.
Muszę, muszę zadać to pytanie, bo mnie żona zobligowała, a ja się słucham. Panie pośle, dlaczego nie odszedł pan z Konfederacji w czasie tych incydentów?
Ja nie, ja nie odchodziłem z Konfederacji, proszę pana. Konfederacja odeszła od siebie sama.
Nie, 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 nie rozumiem się. Ja pytam o ten czas, kiedy były te incydenty maseczkowe w parlamencie, kiedy pańs, pańscy koledzy ze zwieszonymi głowami siedzieli spokojnie w swoich ławach, a pana wyrzucano z, z sali obrad. Dlaczego wtedy pan nie odszedł? O to pyta moja żona, męczy ją to. Ja, ja ją rozumiem. Dziękuję.
Proszę pana, bo nie jestem, bo nie jestem obrażalski i nie mam takiego oczekiwania, żeby wszyscy koniecznie powtarzali moje aktywności i mówili moim językiem. Nie mam takiego oczekiwania. Czasem by człowiek rzeczywiście, e, czasem by człowiek potrzebował odrobiny więcej lojalności. Lojalności, ale w polityce to jest dobro rzadkie. To jest dobro rzadkie, więc, e, więc nie ma co wydziwiać nad tym.
W życiu też.
No tak było, proszę pana. A zbyt wiele włożyłem w ten nasz wspólny, wolnościowy, narodowy, konserwatywny, tradycjonalistyczny projekt polityczny, żeby, żeby nie uczynić wszystkiego tak długo, jak długo się dało, by ten projekt działał.
By ten projekt działał i działał przez lata i mój, i mój bilans tych lat, tej, tej pięciolatki minionej, już sześciolatki właściwie, licząc od czasu, kiedy tworzyliśmy Konfederację, licząc od podpisania aktu Konfederacji Gietrzwałdzkiej, to już nawet więcej. Uważam, że to jest bilans pozytywny. Bilans pozytywny, ale idziemy dalej. Właśnie w tej kampanii prezydenckiej ja podlegam, ja podlegam swoistemu plebiscytowi. I okaże się, państwo zdecydujecie, czy, czy ja dostaję promesę dalszej aktywności politycznej, czy państwo mi już dziękujecie. O tym, dla mnie osobiście o tym będą te wybory. Dla Polski będą o niepodległości. O tym, czy jest wola wybijania się na niepodległość, a, a dla mnie to będzie jasny komunikat, czy jedziemy dalej, czy, czy też, czy też, czy też inaczej trzeba będzie myśleć o przyszłości. Tam padło pytanie o inżynierów. Tak, no odpowiedź, odpowiedź jest taka, proszę pani, proszę pani, no proszę głosować osiemnastego maja. Proszę oddać głos, proszę oddać głos na tego jedynego kandydata, który mówi: za mojej kadencji, jeszcze nie skończyłem, za mojej kadencji żadnych ośrodków integracji, jeśli już to centra deportacji. To za mojej kadencji. A, a co zrobili ludzie w niemieckim Kostrzynie po drugiej stronie Odry? No wyraźnie zakomunikowali, że sobie tego u siebie nie życzą i niemiecka władza przeniosła ten ośrodek gdzie indziej, też niedaleczko, ale akurat w Kostrzynie niemieckim nie. No więc, szanowni państwo, trzeba, żebyście nie wahali się wyrażać swoje opinie, żebyście nie wahali się wspierać pana mecenasa Krzysztofa Łopatowskiego, naszego lidera w, w tym okręgu, w tych stronach, w działaniach, które podejmuje. Będą składane tutaj pisma, ale żadne pismo najlepiej napisane przez najbardziej biegłego adwokata nie zrobi na nikim wrażenia, jeśli nie będzie za tym stał wyraźny sprzeciw ze strony państwa, mieszkańców, obywateli. Nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście państwo złożyli wizytę waszemu wojewodzie i żebyście każde z osobna go zapytali, Czy to prawda, co w niemieckich gazetach piszą, że, że będzie ten reeksport uchodźców nachodźców i to już od zaraz i że Niemcy są przekonani, że współpraca z polskimi władzami świetnie im się ułoży? Pytajcie o to waszego wojewodę, marszałka waszego sejmiku, przewodniczących waszych gmin. O to ich pytajcie, a osiemnastego maja głosujcie. Jeszcze pani o coś chciała zapytać. Tak?
Ale naprawdę, drodzy Państwo, ostatnie pytanie, bo o dziewiętnastej musimy być w Świebodzinie, a Państwo na pewno jeszcze chcecie zrobić zdjęcia, uścisnąć dłoń, więc im mniej czasu na pytania, tym mniej czasu na zdjęcia. Proszę.
Dziękuję. Panie pośle Grzegorzu, dwie sprawy. Jedna to, czy pan w swoim programie mógłby ująć jakiś, jakąś, nie wiem, myśl, jak obronić starsze, nie tylko starsze, ale osoby bezbronne, które nie mają, no, właściwie możliwości.
Bardzo dziękuję za to pytanie.
I jeszcze, i, i ostatnie tylko, czy, czy jeszcze taka prośba, jak będzie pan właśnie może na takich spotkaniach, czy przy innej okazji, troszkę wspomnieć o Polonii. Naprawdę, proszę mi wierzyć, bardzo duża część pana wyborców to są z Polonii. Pamiętam dziesięć lat temu, co myśmy tam, jak popieraliśmy pana, będzie w tym roku chyba jeszcze lepiej.
Dziesięć lat temu w Chicago to ja chyba nawet wygrałem, proszę pana. Tak. Proszę pani, bardzo dziękuję za to pytanie, bo to jest dobra kwestia na, na mocny akcent na koniec tego spotkania. W mojej Radzie Bezpieczeństwa Narodowego byliby, proszę pani, tak zwani proliferzy, obrońcy życia byliby w mojej Radzie Bezpieczeństwa Narodowego. Poprosiłbym, by mi radził pan profesor Talar i ojciec Norkowski, specjalista do spraw bezpieczeństwa życia ludzkiego, zagrożonego nie tylko przez przemysł aborcyjny, ale także przez zbrodniczą manię eutanazji i inne praktyki eugeniczne. Handlarze organami to jest niewolnictwo, niewolnictwo naszych czasów podniesione na najbardziej zwyrodniały poziom. Ja sporo o tych rzeczach mówię i na koniec powiem nieśmieszną anegdotę o poduszce. Parę lat temu w Belgii nie powiódł się zabieg eutanazji i dodusili poduszką. I sąd uniewinnił. I dlatego wiemy na pewno, że to się stało, bo sąd uniewinnił.
Otóż ja, proszę pani, chciałbym, żeby sprawa bezpieczeństwa życia ludzkiego była naszym najwyższym standardem prawnoustrojowym. Chciałbym, żeby Polska była krajem słynącym na cały świat z tego, że, proszę pani, tutaj nie dusimy poduszką, tylko i aż tyle, tak? Chciałbym, żeby to był nasz produkt narodowy, który się opłaci, bo będą tu przyjeżdżać ludzie znękani z tych witryn wystawowych liberalnej demokracji zachodniej, z Belgii, z Ludowej Republiki Kanady i skąd tam jeszcze. I tu będą chcieli wydać swoje pieniądze za tę gwarancję, że nad nimi się pochyla personel, który hołduje tradycyjnej etyce lekarskiej, która się domaga tego, żeby lekarz leczył, ratował, a nie skracał życie, małym czy dużym. Rada Bezpieczeństwa Narodowego, bezpieczeństwo życia to jest sprawa tak samo ważna jak, jak czołgi, drony, samoloty i decyzje podejmowane przez generałów. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam
Grzegorz Braun, Gorzów Wielkopolski.
do Świebodzina. Zapraszam do Zielonej Góry jutro.
Tak jest, drodzy Państwo, my naprawdę o dziewiętnastej zaczynamy spotkanie w Świebodzinie, ale teraz jeszcze chcieliśmy wyróżnić pana Michała Urbana, który w dziesięć dni zebrał tysiąc sto czterdzieści pięć podpisów, drodzy Państwo. Wielkie, wielkie brawa, zapraszamy tutaj do nas na pierwszy uścisk dłoni.
Brawo.
To jest fantastyczny przykład, że da się, a Państwa powoli tutaj prosimy o ustawianie się w kolejce do zdjęć.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Panie Michale, bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, każdy podpis na wagę złota, jeśli ktoś jeszcze go może złożyć, bardzo proszę. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, podchodzimy z lewej strony, przepraszam. Podchodzimy z lewej strony i wychodzimy przez drzwi.